I w pewnym momencie ja czułam się taka, no, niedoceniona. Jakiś miałam duży problem z takim niedocenieniem. Dzisiaj się tego totalnie wyzbyłam, bo to ja mam być z siebie zadowolona, dumna i po prostu krzyczeć głośno, że jestem z siebie dumna. I czułam to niedocenienie, co oczywiście finalnie też przekuło się na sukces, no bo mogłam pokazać, no to patrzcie, nie?
Udowodnić im, że są w błędzie, tak, a ty dokładnie, a ty zrobisz, co potrzebujesz, tak czy inaczej.
Że nie potrzebuję, tak, ich wsparcia. I stwierdziłam, że no czuję się bardzo niedoceniona, bo w takim pracowałam w dużym toruńskim klubie i naprawdę na moje zajęcia wieczorne przychodziło po 50 osób. Ja musiałam wypraszać osoby z sali, bo nie były te osoby zapisane na liście i to też było takie wzruszające, że kurczę, no ich jest tutaj tyle.
Przychodzą dla ciebie.
Tak, o 20 godzinie, bo umówmy się, kiedyś myślałam, że większym wow jest ćwiczyć przed pracą, ale dzisiaj, kiedy mam dzieci, kiedy wiem, jak ten dzień wygląda, to jeszcze na koniec iść poćwiczyć, to to jest naprawdę szacun, bo można wtedy po prostu odpuścić i leżeć na kanapie. Więc o tej godzinie 20 przychodzili ludzie na, uwaga, Shock Fitness, sama wymyśliłam sobie tą nazwę. I postanowiłam, że otworzę coś swojego.
Mhm.
Bo ja wam nie doceniacie, tak.
Dlaczego ja nie?
Wiedziałam, że otworzenie takiego klasycznego klubu fitness wiąże się z ogromną ilością pieniędzy, których nie miałam. No i ja bardzo często oglądałam takie portale plotkarskie jako dziecko i lubiłam, no powiem to, no co powiem, no oglądałam, to oglądałam Kardashian Show, Kardashianki po prostu.
Mhm. Tak. Mhm. Kardashianki.
Kardashianki. I one zaczynały właśnie ćwiczyć zupełnie inną metodą treningową. Później jedna z takich aktorek toruńskich też właśnie pokazywała tą metodę treningową. Ja zaczęłam szukać i tak dalej, i tak dalej. Pojechałam na Sylwestra chyba do Wiednia i patrzę na wejściu, gdzieś wchodzimy, wielkie studio treningowe, takie tam konkretne.
Mhm.
I ja mówię, wow, to są znaki, bo ja wierzę w ogóle we wszystkie znaki.
Tak.
Ja mówię, to jest to. No i tak jakoś wyszło, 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 że faktycznie otworzyłam pierwsze w Toruniu studio treningowe z taką metodą, a nie inną. No i miałam swój biznes, o którym tak naprawdę marzyłam w ogóle. Ja studiując kiedyś w Warszawie, przyjeżdżałam tutaj, bo studiowałam zaocznie i ja marzyłam pracować, marzyłam sobie o pracy w biurowcu.
Mhm.
Ja mówiłam, że mogłabym chociaż kawę parzyć, ale tak mi się marzy taki wielki świat i do dzisiaj, jak tutaj jestem w tej Warszawie, to jest takie wow.
Tak, żeby do tego biurowca wjechać tą windą.
Tak, ja czułam się po prostu taka...
Aha. <laughs>
No i wydarzyło się tak, że ja w biurowcu miałam swoje studio treningowe.
<laughs> Super.
I jakby wynajmując to miejsce, ja nawet nie szłam tam z takim zamiarem, wow, spełniam marzenia, tylko ja się zorientowałam gdzieś po roku, że mówię, kurczę, ja jestem w biurowcu, ja sobie wchodzę do siebie i to było takie naprawdę spełnienie marzeń.
I faktycznie no, prowadziłam przez 8 lat swoje studio treningowe, o którym marzyłam.
No super. No dziś myślę, że wielkość takiego studia to masz pewnie razy 1000 na Instagramie, wśród swoich podopiecznych właśnie w mediach społecznościowych. Powiedz, jaka to jest dzisiaj skala, na jaką działasz i co musiało się zadziać, żeby faktycznie tutaj być, gdzie wiesz, to są tysiące kobiet, które razem z tobą ćwiczą, zmieniają siebie. No musiałabyś mieć takich studiów bardzo dużo, żeby na taką skalę działać. W internecie to jest możliwe. Ty to robisz z uśmiechem na twarzy, z trójką dzieci pod pachą, więc co musiało się zadziać, żeby to było możliwe?
Musiał się zdarzyć kryzys. Ja uważam, że wszystko w życiu dzieje się po coś i nawet jeżeli w danym momencie jest źle, no to wiadomo, że w tym momencie my nie mówimy, ach, to jest na pewno po coś, tylko jest dramat, no ale albo usiądziemy i będziemy płakać, albo szukamy rozwiązań. Ja nauczyłam się tego, bo to nie jest tak, że ja całe życie taka byłam, ale nauczyłam się jednak rozwiązywać problemy, szukać tego rozwiązania. No i ja już prowadząc studio treningowe, już prowadziłam media społecznościowe, bo ja też jakby wiedziałam, że to jest możliwe. Nie wiedziałam jeszcze, jak będę zarabiała te pieniądze. Myślałam, że będę influencerką, wiesz, od kremów <laughs> i od jakichś tam polecajek. No bo myślałam, że tylko tak można.
Mhm.
No nie do końca, no albo nie będę mówiła. Po prostu tak myślałam, że będę od tych kremów, więc prowadziłam sobie te media społecznościowe, no ale zdarzyło się tak, że po urodzeniu trzeciego dziecka nagle klienci zaczęli gdzieś się rozsypywać. Grupy, które wydawało mi się, że są stałe, nic nie jest stałego, po prostu stała jest zmiana.
Stała jest tylko zmiana.
Nie było tego. Jedyną stałą, którą zawsze będą, to są opłaty, które były ogromne, no bo to był naprawdę piękny biurowiec, pracownicy, ZUS-y, podatki, wszystko po prostu, wszystko jest. No i postanowiłam, że no trzeba zarabiać pieniądze, dlatego kiedy moje trzecie dziecko miało 2 miesiące, to był poród przez cesarskie cięcie, więc po tych 2 miesiącach dopiero mogłam spokojnie zacząć ćwiczyć. Otworzyłam grupę treningową, no i powiedziałam, kto by chciał.